I own the night.
Cześć, siemanko, z tej strony Ziwir, witam was bardzo serdecznie w serii Gramy w LS 2011. No dzisiaj jestem niestety sam i specjalnie na potrzeby tego odcinka zakupiłem sobie Unię Grudziądz 7 Skip i Zetorka z poprzedniego odcinka. No a dzisiaj ruszamy sobie z orką. Nie będę tutaj jakoś się zbytnio rozwijał w tym temacie, bo z orką to raczej każdy miał do czynienia w farmingu. Akurat orki to ja nie lubiłem zazwyczaj. Denerwowała mnie ona, bo ona miała zazwyczaj tworzenie pól włączone. Dopiero w 13 chyba to wyłączyli i... No nic, pojedziemy jakoś sobie z tą orką. No i czemu jestem dzisiaj akurat sam? No nie miałem niestety kontaktu. No rzadko w ogóle mieliśmy ze sobą kontakt, rzadko gadaliśmy. Ale skład raczej będzie już taki sam. Może tam jedna osoba dojdzie ewentualnie, bo tam są prośby. Troszkę muszę uważać. No i co tam może opowiem coś ze świata farminga. Ostatnio były targi wydawcy farminga, czyli Focus. Focus coś jakoś to tam dalej szło. No i tam też są zdjęcia z tego, ale to filmik jest chyba też bardzo krótki. Ale no niestety w bardzo słabej jakości. Ale tam można się dopatrzyć, że jest tam Farming Simulator 17, już jest testowany, jest pokazany, ale no niestety jest bardzo w oddali i ciężko cokolwiek na nim zobaczyć. Hop, teraz do góry. To też jest bardzo fajna animacja. Oj, chyba źle trochę pojechałem. Aj, kurde, się wkopałem teraz. Ale na szczęście nie ma tutaj tej fizyki gleby, taka jak była w Agrarze. No nic, pojedziemy jeszcze raz tędy. O proszę, mam odorki, także jest bardzo fajnie.
Hop do tyłu. Się zmieścić w 10 minutach tutaj akurat na tym filmiku. Ale do tyłu jeszcze troszkę. Dobra. No a teraz jest bardzo fajnie. Ja tu nawet z kabiny chyba będę mógł pojechać. No, także jedziemy na jedyneczce na spokojnie. Będzie troszkę realistyczniej. Troszkę tak pokażę na pług. Jak tam wszystko wygląda. O, i FPS-y mi coś czuję, że chyba strasznie spadły. Do 30. Z reguły no to przy orce się raczej nie skręca, ale troszkę będę musiał. Dobra, bo odszedłem od tematu. Właśnie tam pojawiły się właśnie na tych targach, pojawił się właśnie testowany był Farming Simulator. No i to nie ładnie wrzuciło nieźle. I testowany był Farming Simulator 17. Ukazały się też z niego screeny. Ja nie chcę tutaj za daleko pojechać. Więc to teraz tutaj wcisnę. Hop. Potem jeszcze się to najwyżej jeszcze przekultywuję, żeby to tak wyrównać te mijaki jakieś, wszelkie jakieś się tam trafiły. Aha, to teraz mogę tędy pojechać już. Tak? Tak, tędy muszę. Też w ogóle fajne ślady zostawia na podłożu. No tutaj się też zapada. Tu, o proszę, tutaj też się bardzo ładnie zapada. Tu się koła tak jakby fajnie w bruździe. I teraz hops i można jechać sobie już powolutku. Takiego ujęcia spróbuję. O dobrze, tak mi jest w miarę wygodnie teraz. Tam widzę, jak idzie koło, też widzę, jak idzie pług.
I właśnie jak mogliście zobaczyć przed tym filmikiem, mam nowe intro. Przed poprzednim też było o Cattle Crops. A właśnie, a propos Cattle Crops ukazał się ten pierwszy gameplay. I na nim wyraźnie widać tam w stodole Claasa Axiona bądź Ariona, bo tam dokładnie to modelu nie mogę wam powiedzieć. Pokazano też nieco zwierząt, tam poszło, to nie tak było pokazana stajnia nam. Obora dla krów, tak, może tak to nazwę. No i teraz może jeszcze opowiem, co tutaj mogę jeszcze powiedzieć. A no właśnie, możemy się spodziewać w Farming Simulatorze nowej uprawy i to będzie prawdopodobnie słonecznik. A co za tym idzie, będą jakieś nowe maszyny. I mnie to akurat ucieszyło. O dobrze, teraz już jest ok. Czyli tym pługiem nie będziemy już tak więcej grali, dlatego skorzystałem z okazji i chciałem zrobić tak, żeby było bardziej tak, jak to jest u nas w Polsce, czy na polskiej wsi. Oj, za daleko. No nic. Dawaj, jedynka. To jest bardzo fajna animacja przy tym pługu. Pamiętam, że miałem też taki trójskibowy i przy nim się naprawdę bardzo fajnie orało. Pamiętam, że wziąłem sobie taką trzypetkę. To jest z polskiej wsi akurat. No jak ktoś oglądał, to pewnie wie. I na ten pług trzyskibowy. I też właśnie na tamtej mapce, na tamtym save'ie się, żebym sobie przeorał kilka pól. I być może jakiś rozsiewacz, jak będziemy mieli wszyscy te same mody, to być może będzie na jakimś rozsiewaczu sobie zagramy. I troszkę tutaj może to znowu zimy albo coś. Coś się z tym może zrobi. Ewentualnie coś tutaj jeszcze przebronujemy. Chyba mamy wszyscy te same brony pod Tiger Synchro. Dobra, idziemy z drugiej strony. A na razie Zetorek daje radę, nie ma z nim żadnego problemu. Bo się troszkę obawiałem, że on sobie nie poradzi z tym pługiem. No ale jak widać, wychodzi mu to w miarę dobrze.
Dźwięk Zetorka też jest bardzo fajny, realistyczny. Ale szczerze mówiąc, brakuje mi tutaj dźwięku przy tym pługu. Nie, może dźwięk jest, tylko ten Zetor tak to zagłusza. To co, ja może troszkę tutaj przeoram i spotykamy się po krótkiej przerwie. Cześć, siemanko, witam was po krótkiej przerwie. No i troszkę tutaj przeorałem. A w miarę szybko mi tutaj poszło. Oj, no i co to się stało? Jakiś... Aha, on ma motorki te. Jedziemy sobie teraz tutaj. No dawaj. Co jest? No dobrze, już jedzie. Straszliwe lagi. Są ogromne, bo teraz się przejaśnia, a jeszcze plus nagrywanie, także... Przez te lagi nawet ciężko grać, także... O! Że jest przecież animacja przy tym, przy pługu, także... Troszkę tego jest, jak to wszystko nagle zostanie włączone, także... Nieco utrudnia mi to grę. Nie wiem, czemu moja postać nie chce wyjść, ale... No dobra. No i co, to by było chyba na tyle w tym odcineczku. Resztę dokończę orki poza odcinkiem. A więc jeśli Ci się spodobało, to pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję. No i co, to będzie na tyle. Spotykamy się w następnym odcineczku, bądź w następnym filmiku, jeśli ktoś na bieżąco ogląda mój kanał. Także do następnego odcineczka.